Cześć, dzień dobry, ja nazywam się Gabriela Deda i witam Cię w kolejnym odcinku na kanale Oribunny. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć Ci o książce, o której już słyszałaś na moim kanale w podsumowaniu kwietnia, ale stwierdziłam, że to jest tak świetna książka, że zasługuje na parę minut osobnej recenzji, żebym mogła do niej odsyłać, żebym mogła o niej więcej mówić i żeby jeszcze więcej osób się o niej dowiedziało. Mowa tutaj o książce Bad Feminist Roxane Gay. Polski tytuł to Zła feministka i w tamtym tygodniu ta książka miała swoją polską premierę, więc no, nie przejmuj się, że pokazuję Ci tutaj książkę po angielsku, ponieważ już można ją dostać po polsku. Ja ją miałam na swojej półce już od jakiegoś czasu, więc no, przeczytałam w oryginale, bo czemu nie? I ja jestem w tej książce absolutnie zakochana. Ta książka to jest jedna z najlepszych pozycji, jakie przeczytałam, nie tylko w tym roku, ale w ogóle w całym swoim życiu. To zbiór feministycznych esejów, bardzo, bardzo różnych, dotykających różnych zagadnień, ale jednak skupionych na popkulturze, w ogóle na kulturze, na często feminizmie też takim związanym z kolorem skóry. Generalnie jest tutaj bardzo dużo świetnych, świetnych esejów, które zapadną mi w pamięć naprawdę na lata i które wywołały we mnie bardzo, bardzo dużo rozmyślań na przeróżne tematy. Roxane Gay zachwycałam się już czytając Głód w tamtym roku, po który sięgnęłam trochę z przypadku, a który zachwycił mnie całkowicie. Więc jak tylko zobaczyłam zaraz po przeczytaniu Głodu, że Roxane Gay wydała zbiór esejów o tytule Bad Feminist, no to wiedziałam, że to będzie coś, co muszę przeczytać i tak sobie leżało, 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 dopóki nie dowiedziałam się, że będzie polska premiera i wtedy poczułam ten bodziec do przeczytania książki jeszcze przed premierą. No i bardzo się cieszę, że po nią sięgnęłam, bo tak jak mówię, jest tutaj bardzo dużo esejów z takich, które zmieniają całkowicie punkt widzenia. Dlatego, że Roxane Gay jest kobietą czarnoskórą i bardzo, bardzo to widać tutaj, bo ona bardzo na tym się skupia, na właśnie perspektywie bycia feministką, czarnoskórą. Do tego jest tutaj też kilka esejów, które trochę nam przypominają Głód, czyli skupione na wadze, ponieważ Roxane Gay zmaga się również z otyłością i o tym także pisze, w ogóle o ciele, o cielesności, o tym, jak ciało kobiet jest postrzegane w społeczeństwie i o tym, że jeśli nie wpisuje się w te ramy standardu, ramy piękna, w kanon ogólnie, no to już tak naprawdę w sumie to można o tym ciele mówić, można je komentować dużo dosadniej, dużo mocniej, krytycznie na nie patrzeć i już nikt nie przejmuje się, że to jest człowiek, który ma jakieś swoje emocje. Nie, skoro to jest człowiek z otyłością, no to można go krytykować. To jest jedno z zagadnień, które już znamy z głodu. Mamy również bardzo dużo esejów nawiązujących do popkultury i to jest plus i wada jednocześnie. Plus dlatego, że jeśli znasz teksty, o których Roxane Gay pisze, no to faktycznie można się w to bardzo mocno wkręcić i można mieć bardzo dużo przemyśleń na różne tematy, spojrzeć na pewne filmy z zupełnie innej perspektywy. Ja na przykład moim jednym z takich ulubionych esejów tutaj jest ten o Django, o filmie Tarantino. Zapadł mi w pamięć najbardziej i zupełnie zmienił moją perspektywę na ten film. Ja uważałam ten film za najlepszy Tarantino i okazało się, że jest pod nim dużo więcej niż ja mogłabym wyczytać, ale właśnie to wynika z tego, że ja na ten film patrzyłam jako biała Europejka. Tymczasem mamy tutaj właśnie tę zupełnie inną perspektywę i to było super szalenie ciekawe, ale właśnie zwracam też uwagę, że jest tutaj kilka esejów, które poruszają, które są napisane w oparciu o teksty, o książki, o seriale, których ja nie znam. I mam wrażenie, że w Polsce one w ogóle nie są popularne, więc obawiam się, że dużo osób nie będzie ich znało, ale to jest tylko kilka esejów na tak grubą książkę, więc też się niczym nie przejmuj. Nadal te wnioski płynące z tych esejów były ciekawe i wartościowe, tylko po prostu nie mogłam się odnieść do tego materiału źródłowego, ale może Ty je będziesz znała. Zastanawiam się też, jak to właśnie zostało ograne w tłumaczeniu, czy będą na przykład jakieś przypisy dla treści, które na przykład są mniej rozpoznawalne w Polsce. Jestem bardzo ciekawa, zobaczę, jeśli wpadnie mi w ręce polskie tłumaczenie, no to na pewno będę sobie do tego zerkać. I generalnie trudno wysnuć z tego eseju jakiejś takiej jednej konkretnej myśli, oprócz tego, że jest oczywiście o feminizmie. I to nie jest tak, że ja z tą autorką zgadzam się w 100% we wszystkim, ale jest to na pewno autorka, która daje do myślenia jak mało która. To znaczy, nawet jeśli czasami się z nią nie zgadzamy, nawet jeżeli czasami myślimy, że troszkę szarżuje, to i tak zostawia w nas jakieś ziarno, które potem może sobie kiełkować i które daje nam do myślenia. Jest też bardzo dyskusogenna ta książka, dlatego wydaje mi się, że ona może być świetna właśnie do jakiegoś klubu dyskusyjnego albo w ogóle do porozmawiania z przyjaciółką. Ja no czekam, aż w końcu osoby, z którymi rozmawiam o literaturze, będą mogły przeczytać tę książkę po polsku i będzie można o niej troszkę porozmawiać z kimś, więc fajnie się złożyło, że akurat ja też po nią sięgnęłam tak zaraz przed polską premierą, bo jestem gotowa na tę wielką dyskusję o tej książce i myślę, że będzie się o niej dużo mówiło i mam taką nadzieję.
Ja Roxane Gay ogólnie bardzo polecam i jej Głód, i Bad Feminist, Złą feministkę, bo dla mnie to jest książka, która może zmienić podejście naprawdę w wielu, wielu kwestiach, właśnie dlatego, że nie jest pisana z tej naszej europejskiej, białej perspektywy, tylko jest to kobieta czarnoskóra i ja to podkreślam nie dlatego, że tak po prostu jest, tylko dlatego, że w tych esejach ma to ogromne, ogromne znaczenie, a ja bardzo sobie cenię właśnie taką inną perspektywę, bo no, feminizm jest taki i taki, prawda? Jakby rodzajów feminizmu jest bardzo dużo i punkt widzenia zależy od punktu siedzenia oczywiście, więc bardzo, bardzo polecam. Jeśli jeszcze nie zaopatrzyłaś się w Bad Feminist, no to szalenie polecam. Jest to rzecz naprawdę godna polecenia, warta uwagi, więc no po raz milionowy chyba polecam z całego serduszka. Daj mi koniecznie znać, czy czytałaś coś Roxane Gay, czy może w tamtym roku przeczytałaś Głód, a może jeszcze przed tobą, jak się zapatrujesz na Złą feministkę, czy planujesz ją czytać. Jeśli nie, to proszę spróbuj zweryfikować <laughs> swoje plany, bo to jest naprawdę książka warta, warta uwagi. A tymczasem bardzo dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!